Zajączek na sygnałach i w wozie strażackim. Tak dzieci z Lipek otrzymały wielkanocne prezenty.
Co macie w środku?
Pistolet, malowanka i słodycze i książka. Podoba mi się, właśnie przyjechałam z brzegu i taki prezent na mnie czekał.
Takie zaskoczenie?
Tak.
Dzieci się cieszą i inne.
A lubicie strażaków?
Tak.
Dlaczego? Za co ich lubisz?
Bo ratują ludzi.
Kolorowanki, jakieś słodycze, książki i zabawki mam różne.
Strażacy wraz z Kołem Inicjatyw Lokalnych w Lipkach przygotowali specjalne paczki, które trafiły do wszystkich dzieci.
241 sztuk trafią do wszystkich dzieci, które w dniu dzisiejszym pojawią się na ulicach Lipek.
Czyli po ulicach, nie po domach, tak?
Nie po domach, po ulicach. Zresztą jak widać, dzieci już czekają niecierpliwie. Pewnie po drodze będzie ich dużo więcej.
Co możemy znaleźć?
Więc tak, są to rzeczy głównie od sponsorów, od różnych wydawnictw. Są to bajki dla dzieci, książki dla młodzieży, kalendarze, psikawki na lany poniedziałek, słodycze.
My nie tylko przed Wielkanocą, bo również przed Dniem Dziecka rozwoziliśmy ostatnimi laty lody dla dzieciaków, także zawsze coś się dzieje. Dzieci gdzieś tam zawsze nas wypatrują, nawet jadąc do akcji to pomachają, uśmiechną się, jest to miłe.
Jedną z pierwszych inicjatyw strażaków było rozdawanie lodów na Dzień Dziecka. Dzięki takim akcjom strażacy mają w Lipkach coraz większe grono fanów.
Tak jak widać, jak coś się tylko tutaj dzieje przy straży, czy przy sali, czy gdziekolwiek jakaś akcja, to zaraz dzieciaki tam zmierzają, prawda? No mam dobrze, że nie pchają się tam, gdzie są jakieś pożary i tak dalej, prawda? No ale tutaj zawsze fajnie przy samochodzie, czy zobaczyć, jak są jakieś zawody, czy cokolwiek, nie? Myślę, że jest to pozytywne.
Czyli będziecie mieli godnych następców, możecie mieć.
Już rosną, już rosną, tak, to prawda.
Zajączek w Lipkach był dla dzieci miłym zaskoczeniem. Miejmy nadzieję, że akcja na tyle się spodobała, że powróci za rok.